Dziś jest Niedziela Palmowa, przełomowy tydzień się zaczyna, tydzień, który zmienił historię całego świata. A nagrywam ten filmik i wszystkie inne pozostałe po to, żeby podzielić się, na pewno nieudolnie niestety, staram się robić to coraz lepiej, ale wiem, że bardzo słabo mi to jeszcze wychodzi i macie dużo cierpliwości. Natomiast robię to, żeby się podzielić doświadczeniem, swoim doświadczeniem wiary. Ale po co to robię? Żeby, żeby jakoś, nie wiem, za coś powiedzieć o sobie? Nie. Wręcz przeciwnie. Chcę, zmierzam do tego, żeby obudzić w tobie tą iskierkę, bo może już jesteś osobą, która bardzo kocha Pana Boga, jest Jego bardzo blisko, a może kiedyś to było, może kiedyś wierzyłeś, kochałeś, ufałeś, ale z jakiegoś powodu coś się stało, ktoś cię zranił, ktoś cię zdradził. A wiele tych dzisiaj powodów różnych e, istnieje i o, o wielu słyszymy. A może nigdy Bóg cię nie interesował, ani wiara, ani Kościół, ani nic z tych rzeczy. Dlatego nagrywam te filmiki, żeby dać świadectwo tego, jak pójście za Jezusem zmienia całe życie na dobre, na dobre, na pozytywne, na to, że nie jesteśmy w stanie nawet sobie wyobrazić, do czego jesteśmy zdolni, jak jesteś dużym, potężnym darem dla innych. Wierzę, że dzisiaj jest taki czas przełomowy, tak jak powiedziałem, przełomowy tydzień, ale zaczyna się też coś przełomowego w naszej historii. I myślę, że to jest czas, kiedy wielu się obudzi, odkryje swoją wielkość. Ale ta wielkość musi być z Pana Boga. Nie może to być wyłącznie wielkość oparta na moim ego, bo historia pokazuje, historia, Pismo Święte pokazuje, że wielkość oparta o własne ego niestety prowadzi zawsze do upadku. Zawsze do upadku tej osoby, która no, miała szansę pozytywnie zmienić losy świata, losy innych. Myślę, że przychodzi czas na to, żeby powstali ludzie wielcy z powodu tego, że zaczęli wdrażać Ewangelię. Wielcy mocą Ewangelii, którą wdrażają w swoim życiu. I to się też dokonywało w historii. To były czasy wielu różnych przełomowych momentów. Jezus w swoim nauczaniu nigdy do niczego nie zmusza i zawsze daje perspektywę tego, co chcesz, żebym ci uczynił. Pójście za Jego słowem, za Jego nauczaniem wyzwala. Niesie ze sobą doświadczenie całkowitej wolności. Może też już jesteś zmęczona albo zmęczony ciągłym słuchaniem o tym, że się czegoś nie da, że idą trudne czasy, ale tak naprawdę trudne czasy wymagają tego, żeby pojawili się wielcy ludzie. I mam nadzieję, że tym kimś wielkim jesteś właśnie ty i zaczęła się twa przemiana.